Chyba dostanę tą pracę. No, warsztat samochodowy to może nie jest szczyt moich możliwości, ale potem znajdę coś lepszego. Co się stało?
Zdradziłeś mnie.
Kto ci napowiadał takich głupot?
Nie mogę na to patrzeć.
Wyłącz to. Wyłącz to! Skąd to w ogóle masz?
A co to za różnica? Boże, jaka ja byłam głupia. Mogłam od razu posłuchać mojej matki.
Kasia, ty wiesz, że po porodzie dużo się zmieniło, nie miałaś ochoty na seks.
Nie, ty się jeszcze tłumaczysz? Pakuj się i wynoś się stąd!
Ale ta dziewczyna nic dla mnie nie znaczyła. To był przelotny romans. Bardzo tego żałuję.
Nie chcę tego słuchać. Ostatnio nawet zastanawiałam się, czy może kogoś masz, ale na samą myśl serce pękało mi na miliony kawałków. Tak bardzo cię kochałam.
Postaram się to naprawić.
Nie, nie będzie kolejnej szansy. Ona nie była pierwsza i na pewno nie ostatnia. Ja sobie jakoś poradzę. Ale żal mi Antosia, będzie musiał wychowywać się bez ojca.
No ale przecież nie musi tak być.
Nigdy nie poświęcałeś mu ani czasu, ani uwagi. Zawsze miałam nadzieję, że to się zmieni. A okazało się, że wszystko runęło, jak domek z kart. Zostaw mnie samą. Do wieczora masz się wyprowadzić.
Wyrzucasz mnie z domu? Przecież ja nie mam dokąd pójść.
A to już jest twój problem, bo to jest moje mieszkanie.